Witajcie, mam na imię Rafał i przyszedł mi dzisiaj pomysł na nagranie filmiku, tym razem z serii takich informacji medycznych. Chciałem pokazać Państwu przykład szkodliwych dodatków, które szkodzą naszemu zdrowiu, a znajdują się w popularnych lekach. Pozwólcie, że jeden przykład tutaj wezmę, jedną substancję, będzie to dwutlenek tytanu. Jest to dodatek do tabletek, które można kupić w aptece i na co on szkodzi? Zmniejsza zdolność jelita cienkiego do wchłaniania substancji pokarmowych i ochrony przed patogenami. Ta substancja, ten dwutlenek tytanu, uszkadza kosmki jelitowe, czyli taką strukturę w naszych jelitach, która jest bardzo wrażliwa, ta struktura. Oprócz tego działa niszcząco na DNA, czyli na nasz kod genetyczny, przyspiesza starzenie i właśnie możliwość powstawania nowotworów. Możecie sobie poczytać o tej substancji. I teraz w czym ona się znajduje? Otóż ta substancja, mam tutaj znalezione na stronie internetowej, znajduje się w popularnym leku o nazwie Rutinoscorbin. Rutinoscorbin zawiera substancję czynną rutozyd, która, tak jak tutaj widzicie, ma pozytywne działanie, na przykład chroniące przed przeziębieniem czy infekcją. Ogranicza działanie czynników przyczyniających się do powstawania stanów zapalnych i obrzęków, a także uszczelnia naczynia krwionośne. Ja tutaj końcówkę przeczytałem, całość sobie możecie w tym momencie przeczytać. Także jest to pozytywne w leczeniu i zapobieganiu przeziębieniom, ponieważ uszczelnia nam te naczynia krwionośne, przez co te bakterie czy wirusy tak szybko nie mogą się do naszego organizmu prawdopodobnie przedostać. Ale co z tego, jeśli ten rutinoscorbin zawiera dwutlenek tytanu, który może się kumulować w naszym organizmie, na przykład w mózgu też może się kumulować, jak wszystkie metale ciężkie w tkance nerwowej, w tkance mózgu. Kolejnym lekiem jest popularny lek Sinupret na zatoki, który wielu osobom pomaga, pozwala tej wydzielinie właśnie się rozrzedzać i ułatwia jej usuwanie.
Co możemy przeczytać? W składzie zaznaczyłem tutaj dwutlenek tytanu, również szkodliwa substancja. Weźmy inny lek, tym razem na receptę, lek Neurovit, który zawiera witaminy z grupy B. Jest to lek dostępny na receptę, który również zawiera dwutlenek tytanu, jak możemy zobaczyć. Jest to bardzo dobry lek, ponieważ bardzo szybko nam podnosi poziom tych witamin z grupy B. Z tego, co kiedyś porównywałem ten Neurovit do takiego zwykłego leku dostępnego bez recepty w aptece, to miał ten Neurovit 100 razy więcej tej substancji czynnej, czyli tak jakby 100 mg powiedzmy, a ten bez recepty miał 1 mg w jednej tabletce. Także bardzo szybko to uzupełniało niedobory. Sam kiedyś brałem ten lek, ale co z tego, jeśli on ma dwutlenek tytanu? Nie wiem, po co producenci to dodają w ogóle do tabletki. Już są badania naukowe na ten temat, że jest to bardzo szkodliwe, jednoznacznie jest to potwierdzone. I właśnie, mamy wybór. Musimy czytać ulotki, składy leków, zanim będziemy zażywać dany lek. To są takie trzy przykłady, jakie tutaj znalazłem. Skupiłem się tylko na jednej substancji tej szkodliwej, czyli dwutlenku tytanu. Sam o tym nie wiedziałem, ale ktoś właśnie na forum medycznym mi po prostu powiedział, że sam ten lek Neurovit, który napisałem, że on zawiera bardzo dużo tej witaminy B, B12, B6, z tego co pamiętam, bardzo szybko podnosi jakby te niedobory, uzupełnia nam. A ktoś właśnie napisał, że zawiera to szkodliwy dwutlenek tytanu i należy znaleźć zamiennik tego leku albo lek innego producenta, który nie ma tej substancji w składzie. Ja trochę drążyłem ten temat, trochę tutaj czytam różne fora medyczne, gdzie ludzie na różne tematy rozmawiają. No i znalazłem, że właśnie Sinupret to zawiera, kto w życiu Sinupretu nie brał, czy rutinoskorbinu, a widzimy, jest to szkodliwe i wiele osób jest nieświadomych tego, że może sobie zaszkodzić na zdrowiu właśnie przez branie takich leków, nieczytanie składów, nieorientowanie się po prostu w temacie. Ja nie jestem lekarzem ani farmaceutą, ale taki pomysł mi przyszedł, żeby to nagrać, taki odcinek, żeby was po prostu przestrzec.
No i po prostu jakby uświadomić społeczeństwo, czy sami siebie żeśmy uświadomili, że należy czytać składy, trzeba się orientować, jakie są szkodliwe substancje w składzie leków, albo jak dany lek, jakie mogą być po prostu skutki uboczne danego leku. To było na tyle na dzisiaj w tym filmiku. Pozdrawiam Was, życzę zdrowia, trzymajcie się.